Siemano, zapraszam na kolejny odcinek serii Farmy. Miłego oglądania.
O, już ranek, trzeba się brać za robotę. Witam, gałgany. Dzisiaj zrobimy farmę marchewek. No, co się gapisz? O, tu będzie idealnie miejsce na farmę. Tylko muszę wziąć narzędzia i wiadro. Znowu te pierdzielone pole. Ech. A mogłem składać długopisy, to nie pola się zachciało. Ok, tu mam wszystko. No z takimi narzędziami to pole będzie dobrze wypieszczone jak żona sąsiada, hehehe. A jeszcze ten biały proszek, podobno szybko stawia, nie tylko rośliny. Dobra, do roboty, bo noc zastanie.
No i wyruszył tyrać w polu jak jakiś czub, hehehe.
Sam jesteś czubi w dodatku łysy XD.
Morda tam i do roboty.
Dobra, kopiemy i lejemy wodę. O, woda się popsuła. No, halo, co jest? Walić to, idę po kolejną wodę.
Boże, co za głąb.
Może i głąb, ale to ja będę miał marchewy, łysy dziadu.
Spie...
Dobra, odpalamy speeda, bo coś wolno idzie. I teraz sadzimy to gunwo. Pyk, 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 pyk. I teraz ten magiczny proszek, hehe, you know. Halo, co to za dziura? No i zrobione.
Nope.
Jej, mam marchewy, jej. Tyle się na tym polu utyrałem, że pora spierdzielać. To by było na tyle. Nara!
O ty chu...